Jestem Szalone Mufinki, a dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta, ale na trochę trudniejszej wersji, bo hardcore. O, ja nie wiem, jak ja to przetrwam. Widzicie, biorę. Jestem normalny i na przetrwanie. Nic tutaj nie będę zmieniać, oprócz tego jakichś modach, nie?
Filip, już wiem, że się utożsamiam z
Co? Dobra, jestem i sobie...
Inazuma Eleven. Sorry.
<laughs>
Gdzie jest ładowarka?
Nie wiem,
Telefon mi zaraz padnie.
nie mogę... A no tak, no. I może jakieś mody. Dragon Firelight. O! Będzie ogień. Nie tylko ogień, jak coś. Dobra, no zaczynamy. Zaczynamy. Nie? Dobra. Nie zabijaj delfinów ty powiedz, ty potworze. Nie zabijaj delfinów, ty potworze. Nie zabijaj delfinów, ty potworze. Ty potworze. O. No to później sobie. Najpierw jesteśmy na hardcore. Możecie widzieć to po moich serduszkach, a
Oj.
kopiemy, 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 kopiemy.
Oj, oj, oj. Oliwka mówi, że przeze mnie przegrała.
Aha. Kopiemy, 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 kopiemy.
To nie jest wcale prawdą. Nie przegrała przeze mnie, tylko przez to, że nie kliknęła na czas.
Kopimy, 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 kopimy.
Inazuma Eleven.
<laughs>
<laughs> Nie, nie jestem normalna. Nie będzie ci przeszkadzać, jak puszczę piosenki.
Ale to będzie zagłuszać moje te.
W sumie racja. Ale te, które mam, w sumie racja. Chciałam puścić te, które mam pobrane.
Ale nie mam. A.
Ty pretty boy.
Dobra, 15.
Pretty boy.
16 drewna chyba wystarczy na jeden stak, nie? Chyba tak.
Nie wiem.
Tak, stak.
Dawno w kloce nie grałam.
Tak, stak, stak będzie, stak będzie.
Dawno w kloce nie grałam, więc nie wiem.
I jeden stak.
Idealnie.
Oj.
Dobra, chwila. Dobra, dobra. Pyk, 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 pyk i pyk.
Pyk, pyk, pyk. Pyk.
O! Tutaj są te zbrojki. To jest najbardziej potrzebne. Możemy. Tu jeszcze trochę drewna pokopimy, mam tylko 25. Tyle wystarczy. Tyle wystarczy. I teraz tylko... O, świnia. Świnka, Halinka. Chodź tu! O. Świnka Halinka pokonana. Wiem sobie przekona jabłuszko, ale nie mogę. O! Tak! Ale ja mam szczęście, nie. No i widzicie to? Widzicie? To jest idealne. To jest... Nie wiem, ja jestem teraz Sigmą. Patrzcie na to. To jest. Au. Nie. Serio? Serio tu nie ma skrzynki? Ty smok. Widzicie to? Tam. To jest właśnie jeden z tych smoków, ale ja stąd lepiej
Filip, ja wiedziałam, że będzie taka odpowiedź.
Jaka?
Bo <clears throat> Wiktor się zapytał. W sensie ten, kurde. No.
Uciekam.
Jay, Filip, bo Gabriel się zapytał, gdzie wy jesteście?
No.
20 dochodzi. A Wiktor, a myślicie, że za co się zgodziłem iść tam z wami? Gabriel. Znając was pewnie za żelki. Wiktor. Dokładnie.
Nie kumam tego.
Wiktor. Osiedlowy sklepik Ariona zamykają o 19, więc musieliśmy iść do Biedry. Wiktor. Na drodze do niej są roboty drogowe, więc musieliśmy iść naokoło. Arion. Bardzo naokoło. Wiktor. Ale w tej Biedrze nie było moich ulubionych żelków, więc poszliśmy do innej. Arion. Dalszej. Wiktor. A kiedy już dotarliśmy, to się okazało, że Arion zapomniał kasy z domu, więc musieliśmy się wrócić.
Skrzynka, skrzynka! Co to? A, to jest tego. Nic nie ma.
Aitor. Aitor napisał. Dobra, dobra, kupiliście te żelki?
Patrzcie, mały smoczek, mały smoczek.
Arion. Nie.
Może tutaj coś będzie? O, mam, mam. Jest, jest. Aha. Lepiej smoków nie bić, bo... Ojej, źle się to dla mnie skończy i no, już po mnie będzie, nie? Ja już nieraz zrobiłem taki mod i wiem, że zginę.
12 idziemy? No.
Dobra, już nawet bez tego. Już nawet bez. Dobra, pyk. Pyk. No już rączką będę, albo nawet drewnem.
Co robicie?
Deską.
Gracie w gry? Na odpadzie czytam. A ja idę się przebrać. Elo. Wal się!
Co?
Do Leny mówiłam.
Jak skumałam. Dobra. Wychodzimy, smoku. Sorka. To akurat mój smoczek.
Kurde, też bym się straumatyzowała, jakby jakaś szóstka chłopaków w Halloween zapukała do drzwi i byliby przebrani za kucyki pony.
Yeah.
Też bym się straumatyzowała. Co to było?
Smok. Muszę to przyciszyć.
A!
<laughs>
I'm not normal. No, no, no. Filip.
Żyję.
Przeczytać ci coś pięknego, co mam w galerii?
Ej, a mi, wiesz co?
No. No co?
Bo miecz drewniany ma plus 3
No. No.
do zabicia, nie?
No.
Ale kurczak ma 4 HP. Jakoś jak normalnie bijesz, to po prostu na hita go bierzesz.
No. No.
Dziwne.
I słuchaj. Filip, to jest smutne. Więc. Namjoon częściowo uczył się angielskiego, oglądając Friends. A ja obejrzałam około 283 koreańskich dram i znam tylko Saranghaeyo.
Chwila, chwila. Ten villager jest OP.
Ja nie.
OP ten villager jest.
Kurde, źle przeczytałam.
Pokaż, co ty... Tak, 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 to mi się przyda. Bo wtedy ich nakarmię. A ten to chyba jest jeszcze bardziej OP. Co?
A mi?
Co?
12.
O.
Za jedno jajo.
No.
Bierzemy to.
Po co ja naszą grupę nazwałam Puszcza Białowieska?
Je, pum, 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 pum.
A skąd mam?
Pum, papa. Je, pum, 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 pum. Je, pum, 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 pum. Je, pum, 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 pum. Ile już tego mam?
Zaraz idziemy.
Gdzie? Mam 6 dopiero.
W ogóle Filip i Gaja, nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj prezenciki.
Wiem.
Wiem.
Dlatego chcemy tam iść.
Gdzie mój telefon? Tylko dla prezentów?
Nie wiem.
Nie telefon, tylko okulary.
Nie wiem, ale wiem, że Oliwia Listkowska i Julka przyjdą tylko dlatego, że będą prezenciki.
Wiem, bo Julka o tym tyle gadała.
No.
Ja się jej ona powiedziała, ja się zapytałam, czy ona będzie jutro na świetlicy, a ona nie, a jak jej powiedziałam, że będę prezenty.
15!
A, to tak.
Lena.
No.
Kupuję. Tak!
Jakbym wpadała w jakieś nagłe śmiechy na świetlicy.
Mamy jajo. Ale jest...
Gaja, Gaja, jakbym wpadała w jakieś nagłe śmiechy na świetlicy, to nie wiem.
Ajaj, mamy.
Po prostu mnie ignoruj wtedy, bo jeśli tak się stanie, to najpewniej sobie przypomnę jakiś dziwny tekst.
Dobra.
Zostawiłam je w łazience.
Aha. Nawet nie wiedziałam, że okularów nie masz.
Co?
Co?
Nie wiedziałaś, że okulary nie mam?
No.
Pokaż, że jestem piękna.
Nie.
Co?
Nie.
Mówisz, że jesteś piękna? Nie jest.
Ej.
I tak nie jesteś.
Ej, ale wiecie, że ja to nagrywam.
Ojo, Lena. Lena.
No, teraz to tego nie
Mam nagrane.
Takie profilowe oliwce
wiesz.
Wrzucę. I tak.
ustawiłam.
Komu? Której?
A jak myślisz?
Dobrze.
No. A takie Aurelci.
A jak to zrobić?
Pokaż, jakie aurelci.
Takie. Najpierw to, Lena, musisz mieć jakieś ładne zdjęcie. Mamie w sumie też ustawię profilowe jakieś.
Na razie muszę... Albo nie.
Jeśli będą ze mną.
Jeden stak.
Boże!
Galeria.
Mam 2 staki i 43.
O Boże, 603. A ja mam 634 zdjęcia w galerii.
Nie. Idziemy spać. O.
Amelia, na chwilę włączyłam internet, żeby ten...
No.
Mhm.
Co musisz powiedzieć?
I nagle przyszły mi dwie wiadomości od Julki.
Ale tata ma o tym wiedzieć.
O czym?
Że ma coś takiego internet.
Okej.
Pyk, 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 pyk. Prm, pem, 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 pem.
100% boyfriend material.
Per, pem.
Jeden P1 Harmony.
Pyk, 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 pyk. I jeden stak już jest.
Wieczorem ustawię. Miałam kilka zdjęć. Emilia, do tego jest potrzebny internet?
Nie wiem. Ja to robię bez internetu.
To pokaż mi jak.
Zapisz. To tak, najpierw musisz wejść
Wiadomości.
Tak, w wiadomości.
No.
Pyk.
Teraz czekaj, bo mi się telefon nie ładuje.
Pyk. Pyk.
Okej.
No, potem.
Kurde!
Halo.
Czekaj. Wybierz osobę, której chcesz ustawić profilowe.
Mam tylko mamę zapisaną na razie.
No to daj. Chodź tu, chodź tu, bo jak się ruszę,
Potem to zrobimy.
Pyk.
to telefon przestanie mi się... Ten, dobra. Klikasz sobie tu, na to.
Mhm.
Potem na to, tutaj, tu. Galeria i wybierasz zdjęcie, jakie chcesz ustawić.
Yeah.
Ja na przykład na mamę ustawiłam tę gwiazdkę.
Patrz.
No, ja na przykład na mamę ustawiłam tę gwiazdkę, co robiłyśmy na urodzinach Meli. Komuś jeszcze muszę ustawić.
No.
Ja mamie ustawię na niebo.
Gajusi ustawię.
Komu?
Zobaczymy.
Tobie.
Ja.
Zapisz.
Czekaj, Gajuś.
Co?
Kogo chcesz mieć?
Pokaż, jakie masz. Pyk, pyk.
Patrz.
No.
Pyk. A pokaż, jakie.
Gajuś, czekaj.
Pyk.
Ej, ja mam tatę tutaj?
Uśmieszek Gaja. Albo głupia minka.
17 minut i kończymy odcinek.
Nie, to jest play.
No.
Jest 13 minut.
Dobra.
Już? O, mam tatę też!
O kurde.
W trakcie rozmowy to
O kurczak. Ale to później, bo to na naprawdę
Tak. Ale to jest tata?
No.
daleko.
Tak.
Bo tu są jakieś takie, tobie też to przyszło?
Komu jeszcze? Tata.
Tobie też to tak przyszło? Takie coś?
Ale co?
Takie.
Pyk.
No chyba tak, nie wiem.
I teraz tylko.
Dobra, tacie ustawimy.
Galeria.
Galeria.
No i kolejne.
Tacie ustawimy list.
Zwał mnie Stefan. <laughs> Dobra, idę, idę, idę kopać.
A mnie swą debilka.
No i dobrze.
Ej, dobra, Lena. Jak ciebie znajdę, to wiem, co tobie ustawię.
Co? Pokaż.
To, co jak Oliwii wysłałam, to się zapytała, moją stopę ustawię na taty profilowe.
Co wy tam robicie?
To będzie dobry pomysł, co nie?
Nie.
Ojo, myślę, że tata mnie zatłucze, jak wstawię na daty profilowe na kontaktach u siebie moją stopę.
Chyba tak.
Amelia, nie ustawiaj tam żadnych profilowych.
Pyk, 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 pyk.
To ustaw Rosę
Pyk, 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 pyk.
To muszę znaleźć jakieś zdjęcie.
Pyk, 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 pyk. O, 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 łąka.
Gaja, ustawię ci profilowe.
Czy my tam byliśmy?
Rosito Black Finito. Takie może być? Tak, dobra.
Czy my tutaj byliśmy? Byliśmy tu. Chyba tak.
I masz profilowe, Gaja.
Byliśmy tu.
Dobra, mam jedno. Mam jedno takie.
Byliśmy tu. No.
Dobra.
A!
Co?
Przygniotłaś mnie.
Nie, nie nazwę cię mleczko.
Zapisz.
Stefan, co dla mnie tam masz dla mnie? Nic nie masz dla mnie. Stefan dla mnie nic nie ma.
Kurde, do siebie przez przypadek zadzwoniłam.
No chodź, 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 chodź.
To mój numer?
Nie wiem.
Teraz idziemy ściąć drzewo.
Czekaj, Lena, ja cię muszę dodać, bo nie mam cię zapisane.
Nie wiem, co ja nawet tu
A ja nie mam ciebie.
No to dawaj swój numer.
śpiewam. Ale o, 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 o.
Dekielki.
Wow, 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 wow.
Na kontakty. Okej.
5, 1, 1,
To Ani możesz kliknąć sprawdź swój numer tu.
Ty, co?
Mogę tu usiąść? 5, 3, 6.
W sumie i tak nie chcę, Lena się tu zesrała. 3, 6. No.
9, 2, 5.
Ja chyba go odwiążę.
2, 5, no.
I sobie wezmę.
8, 7, 5.
Dobra, dzwonię. Siema!
Siema.
Elo. Dobra. I teraz ciebie muszę jeszcze zapisać. Ostatnio.
Uhu, ale fajnie.
A na tym co mam?
Zapomniałam, jakie to fajne.
Mhm.
Teraz możemy wszystko.
Prześlij mi zdjęcie, które chcesz, żebym ci ustawiła na profilowym, bo ja nie mam nic oprócz moich pięknych tatuaży z długopisu, zdjęć idoli, screenów ekranu i kilka zdjęć Oliwii.
Tutaj też jest.
Czekaj.
Ja ci ustawię niebo jakieś, okej? Bo nie wiem, co chcesz. To ci ustawię.
To ja ci wyślę to, co chcę, żebym miała ustawione, a ty mi wyślesz to, co ty chcesz, dobra?
Chodź tu, dam ci postronek, uwiąż.
Dobra. A to ciebie mamy?
Wiadomości. Czekaj, ja cię muszę najpierw zapisać.
Ej, ja ciebie tu nie mam.
Dodaj osoby.
Jak zrobić, żebym cię tu miała?
I darmowe żelazko.
Nie, nie dodaj osoby, kurde.
Amelia?
Co?
Ja ciebie nie mam.
To czekaj. Nazwa. Zapisz.
To jest ten wielgaśny.
O, mam cię.
Ile? 1, 2, 3?
Czekaj.
Dobra, czekam.
Dobra, co chcesz mieć na profilowym? Wyślij mi.
Amelia, get out. Get out.
Dlaczego?
No bo mam krótki kabel.
No tak. Filip, możesz się przesunąć, bo nie chcę cię kablem zgnieść. Nie w tę stronę, w tamtą stronę.
Coś w miarę normalnego, Amelia.
A, dobra.
Co?
Wysłałam.
Już? Dobra, to ja tobie zaraz wyślę. Tylko się na mnie nie obraź, dobra?
To twoje profilowe.
A no tak. I to moje zdjęcie?
Nie, moje.
A. No to ja już ci wysyłam to piękne zdjęcie, które chcę mieć na profilowym.
A odpisałaś już?
Tak.
Też miałaś takie zdjęcie?
Co?
Też miałaś takie?
Podobne. Pokaż. To.
Ale to nie jest Lena.
To jestem ja.
Trudno stwierdzić.
Nie, bo jest za ładna.
To jest cień.
Za ładna.
Aha.
Lena to była taka.
Ja jestem szczupła.
Nie.
Tak.
Czekaj, gdzie to jest?
Nie bardzo.
Wysyłasz mi to?
To chcę mieć na profilowym. Jasne?
A nic nie przyszło. <laughs> Nic nie przyszło.
To za chwilę przyjdzie.
No to sobie chyba jaja robisz.
Nie. Ja bym mogła powiedzieć to samo. Ja tobie ustawię, a ty mi ustawisz, jasne?
Niestety muszę to pobrać, żeby ci to ustawić.
Hi, hi, hi.
To jest tak bolesne.
Nieprawda. On jest piękny.
Ale kto?
Taki jeden typ z Piłą Harmonii.
Jakiś jeden typ.
Nie stonujesz tego.
No ja już nie chcę go, nie?
Blackpink in your area?
Tego Blackpink any area?
Zapisz. Lecę to szybko usunąć, bo mnie się to nie
Nic się nie stało.
A ja twoje.
podoba.
Uciekamy stąd.
On piękny jest.
Smoczku mój.
I to zdjęcie też usuwam.
A pokazać wam, co Gaja ma u mnie na profilowym?
Co? Filip, a ty co byś...
Czekaj.
Filip, musisz mnie dodać.
Hmm?
Musisz mnie dodać.
Siebie.
Ale w czym?
W telefonie.
Ale w czym?
Zablokuj nagrywanie. Kogo? Ha, nieważne.
Dobra, tylko pójdę spać.
Filip, ciebie muszę jeszcze dodać.
Lena, mama, Gaja.
Chwila, chwila. Co jest? O.
Chwila.
Guys, I'm so sorry, but I'm a pancake.
A, dobra, Filip, jeszcze ciebie nie mam.
Dzwonię do ciebie, zapisz sobie mnie.
Chwila.
Twojego numeru.
Zapisz sobie mnie, Filip. Odbierz. No.
Nie, mój smoczek ma tylko jedną chapkę i jeden i pół.
3, 6
Nie mów.
0, 4, 5. No. Filip, Amelia do ciebie dzwoni.
Dobra, i jest.
Nie mam już profilowego.
Ale to u mnie, a nie u ciebie.
Okej. Co z tego? Ale nie chcę.
No, to składamy stąd.
Filip? Jakie chciałbyś mieć profilowe?
Nie wiem.
Zobaczmy. Mam cię. Dobrze.
O!
Profilowe.
Mam jakieś fajne chmurki.
Galeria. Wybierz sobie coś. Chcesz lisa tak jak tata, czy jakieś takie stworki?
Merry Christmas.
Tło takie?
Tu.
Spoko. Jeszcze nic go nie ma. Chyba.
Filip, mogę ci ustawić godzinę szatana?
Dobra.
Na profilowym?
11:11. Zapisz.
No.
Wiecie, ja idę do pracy. Ona
Tak,
Okej.
zaraz
Spoko.
okej.
przyjdzie, pojedzie z Oją na rehabilitację, tak?
No.
Mhm.
Okej.
No.
A wy powiecie cioci, że ja nie będę, dobra?
Filip ma na profilowym u mnie godzinę szatana.
3, 4, 6, 7.
11:11.
66:66.
Gaja jak se siedzi.
Tata.
Na fotelu u dentysty.
Tata.
A ząbek ci wypadł już, czy nie?
Tata. Masz lisa.
Ej, maluchy.
Patrz. Patrzaj, tata. Tata, peczaj. Tata.
Ketchupaj.
Tatuś. Kotek?
Tata.
Lis.
A, ja jestem cwany jak lis. Czy one...
Lena u mnie ma to na profilowym.
Koszatniczki mają te kwiatki?
Tak, dałam.
Jeszcze?
Nie wiem, tata.
Nie, sypałam.
Dzisiaj poniedziałek, nie?
Lena u mnie... No, tata.
Mhm. Ja im sypałam resztkę tych kwiatków.
Czekaj.
Patrzcie.
Zostawiaj mi to.
Tutaj jest jeden z tych dziwnych tych.
No ustawiam, to się popsuło i ten.
Możemy jeszcze umrzeć.
Może dlatego, że nie zapisałaś dziennika.
Dzisiaj poniedziałek, to mogą do coś trochę posiłku kolego.
Jeszcze ani razu nie przegrałem.
Jeszcze nie tak.
Daj im
Nie
Tata.
chłopaku.
zginąłem.
Chłopakom dam.
I tutaj mamy...
Śmierdzi.
O!
Tata, Lena u mnie ma to na profilowym.
Tutaj jest właśnie ten smoczek. A właśnie, Lina!
No.
Uwiązać go muszę.
Lena u mnie ma to na profilowym.
No.
A ja u Leny mam to na profilowym.
Uwiąż. Chodź za mną.
Pokaż.
To, ale na to.
No patrz. A co to jest?
Chociaż i tak wolałabym,
Jedzonko.
Już ci nie zmieniam, nie wysyłaj mi nic.
nie wiem.
Daj, jak ty mi to nasypałaś?
Normalnie, do miseczki.
Oni się tłuką, nie tak. Patrz, tak? I tak. O. Żeby sobie każdy mógł zjeść. Nie wystarczy im już.
Tata, bo mała weszła po plamce pod dupę.
Nie uciekł? Tak?
No. Mała weszła pod plamki dupę.
No hej! Macie tutaj, chodź. Chodź.
Nie, mała, nie uciekaj.
Pretty, pretty boy.
Nie!
Chodź. No hej! Chodź.
Ja na ciebie krzyczą.
Ja właśnie
Zobacz stworków.
Macie tutaj.
dobiłem mojego smoka?
Proszę.
Tak.
Ocean.
Więcej nie dostaniecie.
Nie!
Filip zabił swojego smoka.
O! Mam to jeszcze lepszego.
Ja się dziwię, tata, czemu chłopcy są najgrzeczniej, a dziewczynki się kłócą
Proszę.
Najsztuczniejsi, a nie
zawsze.
Chłopcy też się leją.
najgrzeczniej.
Do jedzenia.
Aha, mam mało procent.
No, na przykład to jedzenie.
Co to są za figury, przepraszam bardzo.
Jakie to bydle jest. Nawet Enderman mi nic nie zrobi.
No hej!
Enderman się boi. Boi.
Mieko.
Nie wiem, gdzie coś zrobić. Zrobić!
No nie. Co się stało?
Co?
<laughs> Patrz, co się stało. Zacięło się.
To by ci wejść?
Sama sobie wyjdź i wejdź, ja w to nie będę wchodzić już.
Przegraliśmy, więc nara!